Jesteśmy pewnie jedyną w tej chwili gminą w Polsce, która w ciągu tygodnia w trzech jednostkach wymieniła samochody. To pokazuje tak naprawdę niebywałe jednak podejście do, do ochotniczych straży pożarnych i do ważności, jakim jest fakt funkcjonowanie ochotników przy dobrym sprzęcie. Dzisiaj jesteśmy w Sępolnie Wielkim i to jest naprawdę też takie świetne środowisko, wyremontowana przez strażaków strażnica, realizowane projekty społeczne. Chciałoby się, żeby ten samochód częściej uczestniczył w akcjach społecznych, przeciwpożarowych, w takich edukacyjnych, aniżeli tych, które związane są z prawdziwą akcją, ale ta jednostka jest w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym i tak naprawdę przy tej bliskości krajówki no nieraz przydaje się, więc ten sprzęt, który zamienił Stara, który był z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, pokazuje, że my jesteśmy w pełni w dwudziestym pierwszym wieku.
To jest Mercedes Atego z dwa tysiące dwunastego roku, G B A R T, dwa i pół tysiąca litrów wody na sobie. Został pozyskany z O S P Białego Boru, bo koledzy z O S P dostali nowy pojazd, ten został nam przekazany.
E, Jest własnością naszej jednostki. Pojazd będzie w głównej mierze wykorzystywany do pożarów, chociaż tak jak wspomniałem, jest to G B A R T, więc równie dobrze będzie wjeżdżał do wypadków, tylko na tą chwilę nie posiada hydrauliki na samochodzie, no ale cel do realizacji w pierwszym kwartale przyszłego roku. Potrzebujemy jeszcze na nim całą hydraulikę kompletną, piły ratownicze, piły do betonu, armaturę pożarniczą trochę trzeba wzbogacić w nim, więc wydatków jest, myślę, że podołamy to w przyszłym roku. Podejrzewam, że w dwa tysiące dwudziestym piątym będą wznowione starania o nowy pojazd. Posiadamy młodzieżową drużynę pożarniczą. Praktycznie sama się zmontowała, została wznowiona, bo młodzieżowa drużyna istnieje to od wielu lat. No ja jestem z młodzieżowej drużyny, przeszedłem do starszych i tak to można powiedzieć, że umarło na chwilę. Później się samo to wszystko wznowiło. Chęci są, zapał jest, po prostu czasami opiekunowie nie dają rady zorganizować im tyle rzeczy, co oni by chcieli, więc z młodzieżową drużyną nasza jednostka nie ma problemu.